Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj omówimy sobie 9., 10. odcinek Rodu Smoka, jak również zrobimy sobie taką recenzję, omówienie pierwszego sezonu. No i na samym początku muszę wam powiedzieć, że pierwszy sezon Rodu Smoka bardzo mnie zachwycił. Był zdecydowanie lepszy niż pierwszy sezon Gry o Tron, no bo nie ukrywajmy, bardzo dużo osób będzie porównywało ten serial z Grą o Tron, no bo w końcu to jest jego spin-off, historia Targaryenów. Tak więc pierwszy sezon, jeżeli bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie pierwszy sezon Gry o Tron i Rodu Smoka, no to Ród Smoka tutaj wychodzi na prowadzenie. Oczywiście nie jest to serial idealny, ale powiem wam szczerze, że bardzo mi się podobał. Nie jestem jakimś tam gigantycznym fanem Gry o Tron, ale ten serial naprawdę mnie wciągnął. Moim zdaniem najciekawszym i najlepszym elementem tego serialu, oprócz tytułowych smoków, jest idealnie wręcz dobrana obsada. Król Viserys, Criston Cole, Otto Hightower, Daemon Targaryen, wszyscy po prostu zrobili tutaj świetną robotę. Na oklaski zasługuje tutaj absolutnie każdy, ale owacje na stojąco ode mnie dostaje król Viserys, czyli Paddy Considine. Scenariusz jest kolejnym bardzo mocnym punktem tego serialu. Każda postać jest tutaj równo rozbudowywana. Mamy tutaj intrygi i konszachty, a relacja Alicent i Rhaenyry jest po prostu idealna. Co za tym idzie, dialogi były też niczego sobie, a już na pewno lepsze niż w Pierścieniach Władzy. Kolejną rzeczą, która mi się podobała, to to, że Ród Smoka można było oddzielić od Gry o Tron i to jest naprawdę bardzo wielki plus. Na początku myślałem, że Ród Smoka będzie żerował na sukcesie Gry o Tron i na nostalgii, którą niektórzy czują do tego serialu. Jednak nie. Ród Smoka jest osobnym bytem, który zasługuje naprawdę na najwyższe oceny. Ród Smoka jest osadzony mniej więcej 200 lat przed wydarzeniami z Gry o Tron, tak więc będzie tutaj naprawdę mało nawiązań do tego wielkiego molocha, jakim jest Gra o Tron. I bardzo dobrze, w sensie takim, że ten serial sobie poradził i na pewno poradzi w przyszłości. Oby tylko nie było tak jak z ósmym sezonem Gry o Tron. Niezaprzeczalnie wielgachnym plusem tego serialu są smoki i CGI. Smoki praktycznie wyglądają, jakby były żywe. Tutaj uwaga, spoilery dotyczące finału Rodu Smoka. Ten gigantyczny smok, który według twórców serialu nazywa się Vermithor, który jest smokiem króla Jaehaerysa, był po prostu przeogromny. Ta scena wzbudzała szacunek, robiła wrażenie, jakby to powiedział pewien polski znany youtuber czy tiktoker.
I ja praktycznie uwierzyłem, że ten smok tam jest. Powiem wam, że CGI było niesamowite, ale na pewno realizmu dodawała pogoda. W sensie łatwiej zrobić takiego smoka, który nie ma odpowiednika w prawdziwym świecie, oprócz może jakiejś ważki czy jaszczurki, no ale nieważne, w takiej zaciemnionej, mglistej pogodzie, gdzie jeszcze pada dżdżysty deszcz. I to jest na pewno łatwiejsze do zrobienia, bo można ukryć kilka niedociągnięć, kilka szczegółów, niż na przykład tak jak było to w Grze o Tron, tam siódmym i ósmym sezonie, gdzie były pokazane w biały dzień te smoki. Na pewno w Rodzie Smoka było to zrobione przynajmniej tak samo dobrze, jak nie lepiej. W Rodzie Smoka zostało wspomnianych 17 różnych smoków. No i mam tylko nadzieję, że większość z nich pokażą w drugim sezonie w wydarzeniu, które nazywa się Taniec Smoków, czyli taka wielka bitwa domowa w rodzie Targaryenów. Po prostu, no nie mogę się doczekać. A wy? Oczywiście są tutaj też rzeczy, które nie grały albo nie pasowały do tego serialu. Mniej więcej na początku serialu poznaliśmy Crabfeedera. No i ja myślałem, że on będzie takim głównym przeciwnikiem pierwszego sezonu. Jak się okazało, Daemon zabił go tak dosyć bezceremonialnie. Nie było tam takiej stawki, jaką chciałbym, aby była. Powiem wam szczerze, że ten Crabfeeder miał potencjał. Wyglądało to świetnie. Ten jeden czy dwa odcinki z nim związane były naprawdę przepiękne. I szkoda, że nie był takim głównym przeciwnikiem w tym serialu. No ale hej, wyszło jak wyszło i wyszło naprawdę dobrze. Kolejną rzeczą, która mogła niektórych zdenerwować, były przeskoki w czasie. Powiem szczerze, że mi trochę przeszkadzały, jednak dało się do nich przyzwyczaić. Jak tylko przyzwyczaiłem się do aktorów, nagle serial przeskakiwał o kilka lat i obsadzali nowych aktorów do tych samych ról. I powiem wam szczerze, że ciężko było ogarnąć, kto jest kim, ponieważ aktorzy zmieniali się dosłownie co jeden albo dwa odcinki. Przez cały sezon sugerowano nam taniec smoków. Myślałem, że będzie to wydarzenie, które zobaczymy w finale sezonu, jednak to zostanie nam prawdopodobnie pokazane w drugim sezonie. Jednak wydarzenie, które bezpośrednio rozpocznie taniec smoków, była śmierć Lucerysa Velaryona. No i tutaj oczywiście mówię o scenie pościgu tych dwóch smoków. Gigantyczny smok kontra malutki smok. Nie chcę zdradzać wam więcej szczegółów, ale i tak chyba już powiedziałem za dużo. Kolejna rzecz, która naprawdę mnie wkurzyła, działa się już w Grze o Tron. Mówię tutaj oczywiście o scenach w nocy. Chyba pamiętacie siódmy odcinek Rodu Smoka, gdzie praktycznie mogli pokazać nam czarny ekran i tylko dialog. I tak naprawdę widzielibyśmy tyle samo, a zaoszczędziliby naprawdę dużo na budżecie.
Sceny w nocy są po prostu zbyt ciemne, zbyt czarne i to mi tak mega przeszkadzało, że nawet nie macie pojęcia. Czy też tak uważacie, czy może sobie wymyślam? W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o pierwszy sezon, to idealnie kończy się jego historia. Idealnie zapowiada nam wydarzenia, które będą działy się w drugim sezonie. I to jest moim zdaniem wielki plus finału sezonu. Każdy finał sezonu generalnie nie powinien albo nie musi kończyć się jakąś epicką bitwą albo jakimś super ważnym wydarzeniem. Czasami najważniejsze jest to, czego nie widzimy. Najstraszniejsze jest to, czego nie widać. Czyli tutaj idealna była zapowiedź Tańca Smoków i mi to wystarczyło, dla mnie to działało. Po prostu mam na co czekać i według mnie jest to największy plus finału sezonu. A ty co sądzisz o Rodzie Smoka? Rozpisuj się w komentarzach. Na razie.